Zapytał go pewien zwierzchnik: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odpowiedział: Czemu nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Znasz przykazania: nie cudzołóż, nie zabijaj, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, czcij swego ojca i matkę. On rzekł: Od młodości przestrzegałem tego wszystkiego. Jezus, słysząc to, rzekł mu: Jednego ci jeszcze brak. Sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź ze mną. Ta historia opowiedziana przez ewangelistów często nazywana jest historią spotkania Pana Jezusa z bogatym młodzieńcem. Jedni ewangeliści mówią, że był to młodzieniec, inni nie wypowiadają się zupełnie co do wieku człowieka, który przyszedł do Jezusa. Ale zwykle młodzi ludzie szukają sensu życia. Tak jak szukali tego sensu życia za czasów Jezusa, tak samo szukają go dzisiaj. Ów młodzieniec, ów człowiek był zdesperowany. Szukał znaczenia tego wszystkiego, co się dookoła wydarza. Szukał jakiegoś, dzisiaj powiedzieliśmy, psychoterapeuty, jakiegoś mistrza i w końcu dotarł do Pana Jezusa, padł na kolana i mówi: Panie, co ja mam robić, żeby moje życie miało sens? Co ja mam robić, aby moje życie było czymś, co nigdy się nie kończy, co jest wieczne? Jak mam to życie osiągnąć? Prawdziwe życie. W tekście greckim nie mamy słowa życie wieczne. Mamy po prostu pytanie skierowane do nauczyciela: co mam czynić, aby osiągnąć życie? Co mam czynić, aby osiągnąć życie prawdziwe, z prawdziwego zdarzenia? I Jezus mu odpowiada: no przecież znasz prawo, znasz wszystkie przykazania, ale Panie, ja to wszystko robię, ja zachowuję przykazania od mojego dzieciństwa, ale to mi nic nie daje. Ja dalej nie widzę smaku tego życia, ani sensu, ani... Czuję się taki martwy, taki niezrealizowany. Panie, ale co mam czynić, aby żyć w pełni?
I wtedy Pan Jezus mówi: jednego ci brakuje. Sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim. Uwolnij się od wszystkiego, co masz, a będziesz miał skarb w niebie. Czym jest ten skarb w niebie? Czym jest ta nagroda? Czym jest to niebo? Określenie niebo, niebiosa, które często spotykamy w Starym i w Nowym Testamencie, zwykle oznacza samego Boga. Określenie nagroda w niebie nie oznacza nagrody po śmierci, ale oznacza nagrodę w Bogu. Sam Bóg jest nagrodą dla tych, którzy Go kochają. Wszędzie, gdzie w Piśmie Świętym czytamy słowo niebo, powinniśmy to słowo zastąpić słowem Bóg, Pan, Najwyższy, a przynajmniej rozumieć, że chodzi tutaj o Boga. Niebo to nie są chmury, niebo to nie są zaświaty, niebo to nie jest miejsce przebywania jakichś tam ludzkich dusz, ale to jest sam Bóg. W Bogu jest nasza nadzieja, w Bogu jest nasz dobrostan, w Bogu jest nasze błogosławieństwo i nasze wieczne szczęście, pełnia życia. Nowy Testament mówi także o nagrodzie w życiu przyszłym, czyli po zmartwychwstaniu, w nowym świecie, na nowej ziemi, nie w jakichś zaświatach, w jakimś życiu pozagrobowym, gdzie mieszkają tylko ludzkie dusze. Nagroda jest dla całego człowieka, dla człowieka z duszą i ciałem. I nagrodą nie jest zbawienie. Zbawienie otrzymaliśmy za darmo. Ale oprócz tego, że będziemy mieli życie, pełnię życia w wieczności, to jeszcze oprócz tego czekają nas nagrody. Czeka nas nagroda. Tą największą, najpiękniejszą nagrodą będzie to życie w Bogu, w którym każdy znajdzie dla siebie to, czego najbardziej pragnie. Taką nadzieją żyli chrześcijanie od pierwszych wieków. Nadzieją, że będąc zbawionymi, oprócz pełni życia otrzymają stokroć, otrzymają taką nagrodę, o jakiej im się nawet nie śniło. Coś, czego ludzkie oko nigdy nie widziało. Na taką nagrodę, oprócz zbawienia, które Pan dał nam hojnie, zupełnie za darmo, oprócz zbawienia czeka nas jeszcze w niebie, czyli w Bogu, nagroda. Czy jeszcze w to wierzymy?